Fizycy zgłosili zapotrzebowanie na akcelerator wysokich energii, który powstałby w miejscu dawnego akceleratora LEP w CERN-ie pod Genewą. Zainteresowanie fizyków sprowadziło się do zderzeń protonów o energiach 7, przeciwbieżnej protonów o energiach 7 teraelektronowoltów i do tego wymyślono, że idealnym miejscem jest stary tunel starego akceleratora LEP. 4,5 roku temu usunięto ostatnie elementy konstrukcyjne po starym akceleratorze, a ich miejsce zajmują elementy akceleratora LHC, czyli Wielkiego Zderzacza Hadronów. Mają zderzać się protony, a w innej fazie eksperymentu jądra atomów ołowiu.